Siema widzowie, a to jest kolejny piękny odcinek, tam fajny, dobra, niech będzie, z Pet Simulatora dziewięćdziesiąt dziewięć. Widzicie, mam trochę jajek, bo grałem dość dużo poza odcinkami, po update'cie grałem trochę, bo update był. Jak nie wiedzieliście, że update ósmy. Jak zwykle nowy rabbit, array, pety, pety, jajka, takie rzeczy, no. Mm, Rainbow Mini Chest, tiery nowe, potek enchantów, Global Event Gift, czyli zaraz wam pokażę. Tak, czyli tak jest. Trzeba najpierw są różne questy, teraz tylko że cztery randomowe spawnowane koniary. Nie, nie, nie twoje, tylko jakieś randomowe, Pet Simulatorowe, darmowe. Jak są charge'owane jajka jakieś dziwne. Nowe ultimate, Thinking mastery, kluczowe mastery, maszyny nowe, mini, mini gierki i nowe rzeczy w sklepie. O, darmowe diamenty. Forever Pack, który jeszcze jakimś cudem jest. Kupiłem go i dostałem, że na przykład dostałem z gry peta, który się nazywa z gry. No w ogóle to jest chyba trochę więcej kosztuje. No tak, już nie ma tylko jajka. I... A dobra, to jest sketchek. To jest... Forever Pack już nie stać, ale dobra, nowe rzeczy. Jest Lightning Orb, jakiś, są nowe deski oczywiście. I tyle, dobra. Żeby nie przedłużać odcinka, to lecimy odbierać najpierw darmowe rzeczy. Jak jest to? Też bo zarobiliśmy, miałem dużo kluczy. Tych tech. Sobie podbierałem rzeczy. Bo takie, zobaczcie, jakie mam nowe pety fajne. Dominus Hippomelon są jedne z lepszych petów. Najnowszych. Mam nadzieję, że wam się spodobał odcinek. Bo nie powiedziałem o tym właśnie, bra, właśnie, że wreszcie powróciłem do tej gry. O, bo i w ogóle, znaczy do tej gry wiadomo, ale że w ogóle powróciłem, bo mnie nie było przez jakiś tydzień lub dwa, ale powracam. Cieszcie się, dopóki znowu, znowu nie zniknę.
Jak są odcinki, to trzeba się cieszyć. A dzisiaj będzie jeszcze jeden odcinek, który miał też być jakiś już tydzień temu lub więcej. Czyli odcinek z Bettercrafta. Będziemy musieli podkrywać nowe tereny i zdobyć jakieś nowe, lepsze rzeczy. Może do, może do Enderu wyruszę wreszcie. Te arei były już, to lecę przez nie. Ostatnio chyba tu skończyłem. No chyba na pewno. Tu albo tu, ale chyba tam. No chyba tak, to jest rebirth, który zrobiłem. I tu kolejny kraj. A nie, dobra, dalej skończyłem jednak. Więc to były te, te area pięćdziesiąt jeden czy coś. Oj, tutaj już chyba nie było, tak. W ogóle to jest Shiny Relics. Tu taka kosmiczna z rakietami też. O, free diamenty. W ogóle zauważyliście, mam bardzo dużo diamentów. Teraz mam jeszcze więcej. Dobra, co to jest? To jest jakaś planeta Lunar. To jest Mars. To niby Saturn. To dziwny Saturn. Tu jest komet. To tu jest kometowa planeta, a to jest jakiś galaktyczny port. W ogóle nie zauważyłem, jak tu jest tło, ale, ale ładne. I, i taki sklep za te medale, za questy. No ale piętnaście medali, najtańsze rzeczy, a ja ile mam? Ja mam pięć tylko. Może tutaj są questy. No tutaj nic. No dość... Czasami są trudne questy, czasami trochę łatwiejsze. Albo raczej częściej są trudniejsze. Tu takie cow machine. Pokażę wam. O, taka maszyna jak są w niektórych miejscach. I trzeba mieć takie tokeny. To nie wiadomo, jak je zdobyć. To są jajka, z tych jajek też są różne rzeczy. Ja pamiętam, co dostałem, ale chyba nic ciekawego. Rangę szóstą chyba już miałem. Chyba tak. Jestem pro. Więc dobrze. Tutaj są robot, ta fabryka robotów. Inkubator jajek ze skrzynką nową. No, dostałem potkę diamentów. A to mogę użyć.
Tutaj coś zepsute, to jest Warp Portal. Jest Breaker, tylko że tym razem dla huge Titaników, tylko ja nie mam ani tego, ani tego. No dobra, już myślałem, że mam, a nie mam. A Freeport aktywie. O, to jest też pustka. Używam jej. Tutaj jakieś kosmiczne strefy. Tutaj strefa z Rebirthem, czyli Alien Mothership, czyli taki statek kosmi-, taki ko-, tych kosmitów, ten główny statek. Tutaj z jakimiś rozwalonymi rakietami. I tu jest też w poprzedniej części takie steampunkowe i lepsze. Kolej druga już nowa maszyna, czyli Forge. Na przykład T N T Crate można skraftować za dwieście T N T. Farmstone za harmy. Jest za ile? No nie wiadomo za ile. I Large Gift Bag za ileś tam zwykłych gift bagów. Znaczy, no tak, no tych małych. Tu w ogóle Treasure Hideout jakiś. Za to to, ale jakiś klucz taki. A nie, skąd go wziąć? Gdzieś tu są z zwykłego świata, takie magiczne krainy, tylko że w tych worldzie tym razem. Jak możecie zauważyć. I już trzecia nowa maszyna na expa. Red pety albo ultimate, jest było więcej expa, to za dużo rzeczy. Tego nie mam, tylko kryształowe klucze mam. No, a mogę skraftować niby. No to jak mogę, to co robię? No wiadomo. Nawet nie wiedziałem, że mogę. A można pięć naraz. I ostatni. I darmowy. Dobra. Lecimy dalej. Tutaj też jakieś drogi. Tutaj też z zwykłego świata jest skopiowane. O, bardzo potężna skrzynka. Już nie wiem, czy mam... O, enchanty. No takie, nie mam. Prawie nowych, to będą mam minus tarcza, ale jest dość słaby. Znerfili mi super lightning. Niestety jest tańszy dlatego. To taki fajny enchant był. I moja naj, najlepsza kraina, nie no, area Tech Ninja City, czyli Tech Ninja miasto, ninjowe miasto. Jeszcze dwie arei mi zostały akurat do końca.
Dzisiaj bardzo długi odcinek nie będzie, tylko trochę długi. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Nie zapomnijcie zostawić lajka i subika. Bo przechodzimy Pet Simulatora dziewięćdziesiąt dziewięć. Wreszcie. Znaczy nie, no to wreszcie, no. Jestem bardzo dobry w tej grze, mam jeszcze ekskluzywa jednego. Też huge'a wolałbym mieć. Jeszcze w żadnym Pet Simulatorze nie miałem żadnego huge'a niestety. A bardzo chciałbym mieć. Enchanty, enchanty. Nawet wam pokażę. To Dawid... Mój friend Dawidek, czyli brat Hawanka, jest lepszy ode mnie. Serio. Co chcesz? No. Albo nie. Nie chcę tych petów, bo mam takie w sumie. Ładist. Wyłączyłem trady, czy nie? Nie. Teraz. Przedostatnia kraina. To jakaś brama. To minus dungeon. To... Ale dziwne. Sejfy to są takie jakby z plasteliny. To jest Garden of Banban, bo w Garden of Banbanie też są z plasteliny rzeczy. W ogóle prezentu nie zauważyłem. Tutaj ma ktoś huge'a, czy mi się wydaje? No, dwa huge nawet. Z poprzedniego Pet Simulatora. No, trochę dobre są. Te, ten enchant Super Lightning, ale, ale trochę. I na, najnowsza area na razie, widzowie, sto siedemdziesiąt cztery, to minus dwa U. Złote, złote rzeczy to... Dobra, i farmimy do nowego update'a, update'u. Na jajka chyba nie. W ogóle jakie rzeczy? Party box. Aha, nie no, ukradł mi jakiś kit. Aha, no znowu mi ukradł. Ta piniata, jak mi piniatę ukradnął, to nie wiem, co mi zrobię. Piniata jest moja. Nie no, ukradli mi pirat, piniatę. Dobra, zgłaszamy Prestona za to, że są takie kity w tej grze. Okej, kogo zgłosić? Nie wiem, Dawidka. Chyba tylko... No ta, Dawidka.
Person. Atak. No jest. Widzę, niechcący wyłączyłem nagrywanie, to, że zreportowałem już tę grę za to, że jest tego widową. Już się z wami żegnałem. Ale jeszcze raz. Więc jeszcze raz się z wami żegnam. Już sobie parę jajek otworzyłem. Już niedużo, bo złotych jajek. O, to jest najnowsze jajko. Z huge oczywiście można kiedyś trafić, ale trudno jest. I jest takie dziadowskie złote pety dostałem, ale dobra, nieważne. Mam nadzieję, że wam się spodobał ten odcinek, że zostawiliście łapkę w górę i subika, z dzwoneczkiem oczywiście. Musicie zostawić łapkę w górę za to, że kupiłem tego hoverboarda. Bo tutaj by normalnie... Czekaj, to jest starter pack, to jest expert pack. Jak będzie, nie wiem, dziewięć albo dziesięć łapek w górę pod tym odcinkiem, to kup-, jak kupuję niedługo expert pack. I widzimy się w odcinku z Bettercrafta, więc elo.